Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj spróbujemy sobie nabić Shelly. Mapa to starcie solo, zapomniany wodospad. Mamy do tego meteory, które będą się pojawiać na mapie. Brakuje nam 7 punktów, czyli dokładnie drugiego miejsca lub pierwszego. Najwyżej spróbujemy to zrobić na dwa razy, jak nam się nie uda za pierwszym. Próbujemy. Nie wiem, czy ktoś od góry nie wszedł do środka. Nie, przejmujemy środek. Ładnie. Zbieramy, szybko góra. Leon się tam schował. 6 śmierci potrzebujemy. Tu się zaczęło. Sobie przejmujemy środek. Na tej mapie chyba nie ma skrzynek, tylko zdobywa się cube za zabójstwa. Jeszcze 5 śmierci. Meteory w miarę nie uderzają na środek. No i co, bawimy się w symulator stania w środku. Mamy ulta, więc spokojnie. Jeszcze 4 zabójstwa. Powinno być dobrze. No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Nikt tu nie naciera na środek. Trzeba być ostrożnym, bo jest dużo leonów. Jessie zginęła, jeszcze 3. Tak mówię, najwyżej dwa razy zrobimy, jak nam się nie uda zająć drugiego miejsca lub pierwszego, czyli tak zwany showdown. Po angielsku, o kurde, szybko. Dobra. Nie najlepsze miejsce chyba. Nie jest tak źle. Jednak dobra, bo tam ta Tara sobie zniszczyła troszkę. Nikt mnie nie widzi na razie. Emocje są, wszystkich widzę. I nie jestem w najlepszej sytuacji. Chociaż jest o tyle dobre, że nikt mnie nie widzi. No, w miarę w porządku. Ajajaj. Czwarte. Leon mnie zaskoczył, tak to bym dobił ultem tą. O, zapomniałem, jak ta laska się nazywa. 4. Czyli brakuje nam trójeczki. 3 punkciki to będzie miejsce chyba jednak czwarte. Zobaczymy, czy się uda.
Let's go get him.
Dużo szelek. Nie chcę iść środek, nie chcę. Się może źle skończyć. Trzeba by się gdzieś przyczaić, no. Niestety szelka nie ma dużego zasięgu i trzeba grać na bliskość. Na tej mapce nie ma cube'ów, więc po prostu liczą się zabójstwa, żeby się wzmocnić.
Spróbujemy przetrwać jak najdłużej. Niestety tylko dwa pojedynki zdążę nagrać, bo mam mało miejsca na pamięci. 5 śmierci, no. Zobaczymy. Mniej stukania przynajmniej będzie w ekran. <laughs> 5 śmierci, jeszcze 4. Dzisiaj też wleci odcinek, jak robię zakupki w sklepie. Z kodem VCR. 3 śmierci jeszcze. Może jak Adrian mnie wypromuje, to chociaż z jedna osoba to obejrzy <laughs> ten materiał więcej. O, dwie szybkie śmierci, jeszcze jedna i nam się uda. Więc jest hura, możemy tańczyć. Możemy tańczyć, czy nie możemy? Krejci, krejci, krejci. Potańczmy sobie na widoku. Może ktoś pomyśli, że chce się z nim steamować. Ciężko to widzę. Uda się, jest. No to filmik <laughs> wleci, widzicie. Szelka też powiedziała i jest. Słabo to zrobiłem. Mogę ucieknąć w chmurę. Ale kolejna czwórka i mamy to. Dzięki za oglądanie i siemandero.